Witam Ciebie ponownie na kolejnym wideo związanym z wyzwaniem Serwak. Dzisiaj się chciałem podzielić moim sukcesem. Zaraz go będę, znaczy może nie oblewał, ale będę świętował. Dzisiaj na tym biurku obok mnie, co stoi przy tym biurku, stworzyłem pierwszy wpis do bloga i go skończyłem, składający się z 750 słów. Jeszcze nie jest obrobiony na razie w szkicu, ale jutro będę chciał już go opublikować, także zapraszam jutro na mojego bloga. Po południu raczej, albo gdzieś bliżej wieczora chciałbym opublikować. Jeszcze sprawdzę tylko ortografię i tym podobne. I przy okazji chciałem powiedzieć, że to nie jest trudne, kiedy ma się pasję jakoś tam w życiu. I dziedziną, którą ja się zająłem, to jest moje wieloletnie doświadczenia w dziedzinie pracy może w network marketingu. I tą dziedziną się zająłem. Pierwszym etapem, którego wziąłem do publikowania, to był temat „Po co tobie MLM?” Taki tytuł tego tematu. No i napisałem, zaszkicowałem no i czeka tylko na obrobienie. Jeszcze jedna dzisiaj taka fajna informacja od Daniela Krędzielewskiego, od tych fastonów. Na Facebooku ogłosił, jak ktoś nie czytał, będzie możliwość też, ja tak zrozumiałem, nagrywania poprzez te fastony, poprzez te narzędzie, które mamy i każdy będzie mógł, bez względu na to, na jaki pakiet ma, może przez 14 dni przetestować. Widzę, że to się fajnie zapowiada, jeśli chodzi o fastony. I jutro zapowiedział, że będzie webinar na ten temat o 20 i coś o 10 mówił chyba rano. I krótki jakiś instrukcjarz do nagrywania wideo, jeśli tak to zrozumiałem. Także zapraszam jutro do Daniela na internet. A cóż, a dzisiaj to co bym powiedział, co bym polecił wszystkim? Poleciłbym wszystkim, którzy jeszcze nie zaczęli, a mają już swoją stronę, swoją, jakby swoje narzędzia, a nie zaczęli, żeby podjęli to wyzwanie i zaczęli wyszukać swoją dziedzinę, w której dobrze by się czuli i wtedy wszystko pójdzie. Zaczniesz działać, to samo się wszystko zrealizuje. Zatem kończę ten dzisiaj wspaniały dzień. Idę po tą nagrodę dla siebie.
Jakieś ciasteczko może. I to tyle na dzisiaj w tym odcinku. Do jutra, trzymaj się. Cześć.